Witajcie w kolejnym odcinku Wojny śmietnikowe. Znalazłem kilka dni temu na gabarytkach pudełko z prodiżem. Kompletny, instrukcja nawet była. Jak nowy, praktycznie jak nowy. Wczoraj piekłem ciasto. Nie za bardzo mi wyszło. Zakalec wyszedł. Ale trudno, nic nie poradzę, nie umiem piec ciast. W komplecie jest takie coś. Nie wiem co to do czego. Taka rączka. Tu taki dekiel. Sorry. Miska. Dekiel taki płaski do rzucania. Podstawka grzejąca. Dekiel taki do rzucania. Jak tak rzucacie, to nie wraca, a jak tak rzucacie wypukłym do góry, to wraca z powrotem. To jest świetna sprawa. Próbowaliśmy. Działa. Taki dzyngel tu się wtyka. To się chyba na głowę zakłada. Nie wiem do czego to jest. To rączka. I tu kabel. Kabel znalazłem w śmietniku w Koszalinie. Oryginał. Kabel oryginał, proszę ja was. Normalnie wszystko git. Wczoraj wypróbowałem. Ładnie piecze. Instrukcja. I tutaj. I pudełko nawet było oryginalne. Puste w środku, ale tu ma naklejkę, ma Prodiż. Elektryczny Prumel Pruszków P P G dziewięć. Rok produkcji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy. Cena złoty. O, ktoś na prezent dostał, cenę wyrwał. Pakowaczka numer szesnaście.
Widzicie? Oryginalne pudełko. Kuchnia pisało. Sobie chodziłem, chodziłem, pojechałem wcześniej o piętnastej. Już teraz jeżdżę na gabarytki, bo <clears throat> za dużo jest konkurencja. No niestety, ale nic później nie można wyhaczyć. Dlatego postanowiłem jeździć o godzinie piętnastej na gabarytki. Przed wszystkimi po prostu. Oszukać przeznaczenie i dlatego jestem najlepszym śmieciarzem. Dostosowuję się do zmiennych warunków rynkowych. No, tak jak Tesla, biznesmen. Dobra, trzymaj ta się. Dalsza część odcinka będzie jak to się piecze, jak to piekłem, jak to szło. Cześć. Witajcie w kolejnym odcinku Wojny śmietnikowe. Dzisiaj będę robił wam murzynka. Rasistowskie ciasto prodiżu, który znalazłem na gabarytkach. Prodiż P P G dziewięć, dwustronny, dolny i górny. Jest fajny. Moc sześćset pięćdziesiąt watów, pojemność trzy i pół litra, klasa izolacji jeden. Murzynek, trzy szklanki mąki, jest mąka tortowa typ czterysta pięćdziesiąt. Półtorej kostki margaryny, biorę jedną kostkę. Dwie trzecie szklanki mleka, kupiłem mleko w Żabce, trzy pięćdziesiąt za litr. Dwie łyżeczki proszku do pieczenia, jest proszek. Półtorej szklanki cukru, biorę jedną szklankę cukru. Sześć jaj, tam mam jaja. Pięć łyżeczek kakao, tu mam kakao. Teraz będę wyciągał dwie miski, potrzebuję plastikowe do tego. Tą, tą większą i jeszcze drugą większą. O, takie dwie miski, jedno na pianę. Margarynę, cukier, mleko i kakao zagotować i stale mieszając gotować przez dziesięć minut. Z tego odlać trzy czwarte szklanki i zostawić na polewę. Ja nie będę robił żadnej polewy do przestudzonej masy, dlatego biorę jedną kostkę margaryny i, i ten, i mniej pół szklanki cukru mniej.
I może troszkę mleka mniej. Pół szklanki mleka wezmę. Do przestudzonej masy dodać żółtka, mąkę, ewentualnie jedno opakowanie rodzynek, na końcu ubitą pianę z białek. Ciasto wylać do wysmarowanego tłuszczem i wysypanego tartą bułką prodiża. Prodiża. Piec czterdzieści minut, wydajność jeden przecinek trzy kila. Tylko nie wiem, czy piec w nagrzanym prodiżu, czy, czy dopiero włożyć do prodiża i nagrzać prodiż. Dobra. Słód. Trzy, cztery, pięć.
Już. Pokaż kable.
Wow.
Murzynek.
Fajnie to wyszło. Myślałem, że będzie lipa. To elegancko. Zrób fotkę jeszcze.